Witamy Was bardzo serdecznie. Będziemy dzisiaj kontynuować pierwszy list Jana. Dzisiejszy odcinek zatytułowaliśmy Konieczność chodzenia w światłości i pojęcie prawdy według Jana.
Będziemy czytać e, wiersze od piątego po dziesiąty, ale w dwóch częściach. Teraz czytam do wiersza siódmego. A zwiastowanie to, które słyszeliśmy od Niego i które wam ogłaszamy, jest takie, że Bóg jest światłością, a nie ma w Nim żadnej ciemności. Jeśli mówimy, że z Nim społeczność mamy, a chodzimy w ciemności, kłamiemy i nie trzymamy się prawdy. Jeśli zaś chodzimy w światłości, jak On sam jest w światłości, społeczność mamy z sobą i krew Jezusa Chrystusa, Syna Jego, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu.
Pierwsza myśl, która wybrzmiewa tak dla mnie, to jest to, że Jezus jest światłością, a ciemność jest znowu wrogiem światłości. Więc z jednej strony można żyć w światłości, a z drugiej strony można żyć w ciemności. No dobrze, ale co to oznacza, Mirku?
Jeżeli Bóg jest światłością i żyjemy w światłości, to znaczy, że mamy więź z Bogiem, mamy relację, społeczność z Bogiem.
A jeśli żyjemy w ciemności?
To analogicznie nie mamy tej więzi, społeczności, relacji z Bogiem.
No dobrze, a w praktyce powiedzmy, czy mamy jakieś metody, własne sposoby, czy ty masz i czy ja mam, które pomagają nam pozostać w relacji z Bogiem? No bo wiemy, że życie różnie wygląda.
Mhm.
Są wyzwania, są problemy, są różne zwątpienia, ale wiem, że każdy z nas jest inny, prawda?
Ja lubię pomyśleć sobie po prostu tak, skupić się i pomyśleć sobie, że Bóg jest ponade mną, ponade, ponad mną, jest <laughs> ponad wszechświatem. Stworzył ten cały wszechświat, jest ponad wszystkim, że jest moim ojcem. To jedna taka kwestia, a druga, że czerpię inspirację z Biblii, z książek wartościowych i idę do ludzi, opowiadam im o Bogu, jak jeszcze są tacy bardzo zainteresowani, uśmiechnięci, dopytują i też jak dzielę się po prostu Bożą miłością w czynach, gestach, uśmiechem i ludzie odwzajemniają, to, to tak czuję się taką, taką radość mam.
Czyli żebym mógł zrozumieć ten twój pierwszy sposób, gdy koncentrujesz myśli na Bogu, który stworzył to wszystko, to w jaki sposób to ci pomaga chodzić w światłości? Bo nie do końca zrozumiałem. Czy wtedy koncentrujesz się na Bożym charakterze, czy tak jak niektórzy robią, że na przykład im pomaga coś takiego, słyszałem, że jak sobie wyobrazimy planety, to na tych planetach jest mnóstwo kropeczek i ja jestem taką malutką kropeczką, a Bóg jest taki potężny, więc która, która z tych rzeczy?
Mm. Mhm. Ja czuję się taką malutką kropeczką, <laughs> a Bóg jest taki potężny i czuję, że jestem w Jego ramionach.
Okej, okej. E, Mi osobiście e, w trudnych chwilach pomaga to, gdy wybiorę się z Bogiem na spacer. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale chodzi o to, żeby być e, w lesie albo gdzieś w naturze samemu, e, gdzie nikt mnie nie może słyszeć i gdzie mogę po prostu do Bogu, Bogu powiedzieć pewne rzeczy, które leżą mi na sercu. I czasami ja muszę je wykrzyczeć.
Mhm.
Czasami po prostu, no bo <laughs> przeżywam różne rzeczy i właśnie to jest dobre miejsce, no bo wtedy, no nie wiem, może jedynie zwierzęta, czy ktoś jeszcze gdzieś tam przychodzi przypadkiem, może mnie usłyszeć, ale przeważnie to jest taka dla mnie osobista metoda, która najbardziej pomaga mi w trudnych sytuacjach i powiedzmy trzyma mnie w tym, żebym po prostu nie przestał całkowicie e, do Boga mówić, żeby się nie oddalić.
Mhm.
Bo uważam, że najgorszym chyba może być to, jeśli po prostu człowiek e, nie będzie chciał Bogu e, nic powiedzieć, czy, czy w kontekście grzechu, czy, czy czegokolwiek.
Mhm.
Wtedy mi się właśnie nasuwa, nawet cały czas przypomina historia Saula, gdzie po prostu Bóg go opuścił za życie.
Mhm.
No ale jest jeszcze właśnie taka druga rzecz. E, wiem, że są różne zdania o muzyce, ale mi na przykład w trudnych momentach też bardzo pomagają niektóre kawałki muzyki, czy chrześcijańskiej, czy właśnie takiej, e, które mówią o, o jakichś takich czasach bohaterów, o właśnie takich, gdzie trzeba było naprawdę mm, stanąć jako rycerz, obronić pewne rzeczy i mnie to tak motywuje.
I stoczyć bój.
No dokładnie, dokładnie.
Mhm. Mhm.
Stoczyć taki bój, tylko że wtedy chodziło o taki fizyczny na miecze, czy często gdzieś tam jest nawet idea jakaś, e, może nawet gier czy innych rzeczy, ale ja wtedy właśnie sobie wyobrażam, że, e, powin- że tak samo muszę toczyć bój tutaj, duchowy bój i muszę przeciwstawić się diabłu i tak dalej.
Mhm. Duchowy bój.
Jeszcze taką jedną rzecz, o ile pozwolisz, bo wiem, że już zabrałem dość dużo czasu.
Mhm.
Kiedy jest naprawdę u mnie źle, to e, mam często tak, że nie załatwiam spraw do zachodu, jak Biblia mówi, no bo po prostu przeżywam pewne rzeczy bardzo mocno, więc często idę z tym spać. Ale kilka razy pamiętam, stało się tak i czasami się to powtarza, że właśnie gdy rano wstaję i gdy na przykład akurat jest y, okno koło mojego łóżka i padają promienie przez to okno, to rano jakoś wypełnia mnie taka miłość, rozlewa się w moim sercu i wiesz, co się wtedy dzieje? To nie jest tak, że y, super jakoś za każdym razem czuję, odczuwam tą miłość Bożą właśnie w tym momencie, w tym poranku. Ale ta sytuacja przypomina mi momenty wcześniejsze, kiedy właśnie byłem, y, odszedłem od Boga A Bóg dał mi odczuć, co znaczy Jego wielka miłość do mnie.
Mhm.
To było bardziej związane z emocjami, ale ja zapamiętałem to uczucie i ja potrafię sobie teraz to uczucie odtwarzać w pewnym sensie.
Mhm.
Wiem, że to trochę dziwnie brzmi, ale to bardzo mi pomaga, bo wtedy dochodzę do wniosku takiego, że to wszystko, co się wydarzyło czy dzieje w moim życiu, oczywiście jest ważne, ale nie zaćmiewa to najważniejszego, czyli po prostu bycia, życia, pozostania z Bogiem, z Jezusem, który tak naprawdę jest początkiem, końcem i, i który jakoś przeprowadzi mnie przez to.
Piękne to, co powiedziałeś. Może podsumujemy właśnie.
Podsumowując,
Czyli krótko mówiąc, jeśli żyjemy w światłości, to stawiamy znak równości, to jesteśmy w więzi, w relacji z Bogiem.
jeśli żyjesz w światłości, równa się masz związek z Bogiem.
Tak jest.
Tak jest. I mało tego, jest jeszcze bardziej, jeśli tak naprawdę poznałeś Jezusa i żyłeś w światłości, czy żyjesz w światłości, to nie masz za dużego wyboru. No bo jaki masz wybór? Gdzie pójdziesz? No, <laughs> według Jana jedynie pójdziesz do ciemności.
Mhm.
Więc jest to bardzo właśnie ciekawe. I Jan idzie dalej i kolejny krok, który stawia w jego rozumowaniu jest taki, że jeśli więc posiadasz więź z Jezusem, jeśli posiadasz więź z Bogiem, to teraz Jego krew oczyszcza cię. I ten proces, inaczej, to oczyszczanie, o którym Jan mówi w swoim liście, to nie tyle dotyczy zamknięcia przeszłości, czy tego, co Jezus zrobił dla całej ludzkości na krzyżu, ale dotyczy codziennego procesu oczyszczenia, codziennego poddawania się Bogu i przychodzenia do Niego. I dlatego zachęca nas po to, żeby przyznawać się do swoich grzechów.
Dokładnie. Jak słuchacie nas teraz, być może ktoś z was właśnie przeżywa takie chwile, myśli sobie, że tak bardzo nagrzeszyłem i Bóg mnie już nie przyjmie. Nie przyjmie mnie, bo grzechy są zbyt duże. To w Biblii czytamy, że Bóg jest miłosierny, że Jezus oddał swoje życie za każdego człowieka. Jeżeli oddał swoje życie, poniósł największą ofiarę, jaką można ponieść, to czy by nie chciał przyjąć każdego człowieka, jeżeli, jeśli tylko wyzna swój grzech?
Dokładnie. Dla Boga nie jest, powiedzmy, największym problemem grzech w tym sensie, no bo grzech jest problemem, ale nie jest największym problemem w tym sensie, bo Bóg znalazł rozwiązanie na grzech.
Mhm.
Większym problemem jest to, jeśli po prostu trzymamy grzech albo jakąś inną rzecz i nie przychodzimy z tym do Boga. To jest, to jest dużo większy problem. Pozwólmy, że przeczy-, pozwól, pozwólcie, że przeczytamy teraz y, trzy kolejne wersety od osiem do dziesięciu.
Jeśli mówimy, że grzechu nie mamy, sami siebie zwodzimy i prawdy w nas nie ma. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy, oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, kłamcę z Niego robimy i nie ma w nas słowa Jego.
Tutaj dochodzi kolejna rzecz. Jan dokłada jeszcze jedną rzecz do swojej układanki i pojawia się pojęcie prawdy. I zobaczmy, co Jan mówi. Jan mówi, że osoby, które chodzą w ciemności, nie ma w nich prawdy. Zgadza się? Z Biblii, co jest dla ciebie prawdą? Jak ktoś by ci zadał, Mirku, pytanie, po pierwsze, no powiedz mi, co jest prawdą?
Mhm. Ja bym powiedział, że jak czytamy w Ewangelii Jana w rozdziale siedemnastym, że Słowo Boże jest prawdą.
Czy tylko Słowo Boże?
I też Pan Jezus mówił o sobie, że jest drogą, prawdą i życiem.
Tak, w Ewangelii Jana czternastym rozdziale. Więc yy, nawet gdybyśmy mieli to połączyć, i ja tak często mówię, że przede wszystkim podstawowym celem Biblii czy Pisma Świętego, czyli właśnie Słowa Bożego, jest zaprowadzenie człowieka do żywej osoby, żywej postaci Jezusa Chrystusa. Zgadza się?
Tak jest, oczywiście.
Amen. Ale, ale tutaj właśnie Jan, ten sam autor, ma, nie tłumaczy w taki sposób, jak w Ewangelii Jana tej prawdy, natomiast mówi troszkę inaczej. On właśnie pokazuje, że ludzie, którzy uważają siebie za uduchowionych, za wierzących w Boga, to są ci, którzy nie mogą chodzić w ciemności, bo jeśli chodzą w ciemności, to prawdy w nich nie ma.
Mhm.
Więc u Jana prawda polega na takim bardzo praktycznym aspekcie. Czyli to nie jest tylko prawda intelektualna, pewna teoria, że ty dowiedziałeś się tego, tego i tamtego, bo jest wielu ludzi, którzy uważają, że na tym to polega. Nie. Jeśli dowiedziałeś się czegoś, poznałeś wolę Bożą albo jakąś zasadą, to twoim zadaniem jest to wprowadzić do życia.
Wyżywać to.
Praktykować to.
Dokładnie tak.
I to jest właśnie to, co Jan chce nam tutaj pokazać. Yy, więc chrześcijanin najpierw odkrywa prawdę, a później ją realizuje. I wracając do pierwszego odcinka, pewnie to chciałeś powiedzieć na temat gnostyków.
Mhm. E, tak, dokładnie. Mm, właśnie oni głosili jakby poznanie, oświecenie, a, ale takie intelektualne. Bez wyżywania, bez praktykowania, bez urzeczywistnienia tej prawdy w życiu codziennym.
Tak, jednym z takich właśnie wierzeń gnostyków, tak jak powiedzieliśmy i odsyłamy tutaj do pierwszego odcinka, tam jest powiedziane o tym szeroko, było właśnie to, że można Dojść do takiego poziomu intelektualnego, czyli otrzymać takie poznanie, inaczej gnozis, że tak naprawdę czy się ma grzech, czy się go nie ma, nie ma większego znaczenia. Więc można chodzić w ciemności, a jednocześnie można e, być tym człowiekiem oświeconym. No ale wiemy, że to jest niemożliwe.
Dokładnie tak. Biblia mówi o tym, że trzeba, trzeba urzeczywistniać, trzeba mm, objawiać jakby charakter Boga, tą prawdę w swoim życiu.
No dokładnie. I na koniec chcielibyśmy wam powiedzieć taką jedną fajną rzecz. Często wydaje nam się, że ludziom brakuje Jezusa o około czterdzieści centymetrów. Może u ciebie mniej.
Ciekawe.
U mnie to jest czterdzieści centymetrów, to jest odległość między sercem a umysłem. I dlaczego tak mówimy w takim <laughs> obrazie trochę? Dlatego, że wielu ludzi zna Jezusa intelektualnie. Ale znanie Jezusa to jest tak samo zaproszenie Jezusa do mojego życia i pozwolenie Mu właśnie dokonanie tych wszystkich przemian i tego procesu, o którym tutaj dzisiaj mówiliśmy. Więc tak samo Jezus musi żyć tutaj w sercu. Możemy znać Pisma, ale pytanie jest, czy za Jezusem tęsknimy. Pytanie jest, czy Jezus jest tym, który napędza nas każdego dnia. Czy On daje nam siłę, czy po prostu o Nim wiemy.
Jeszcze można powiedzieć troszeczkę to inaczej, ale to samo, co ty powiedziałeś, że mamy znać Jezusa właśnie z doświadczenia tego życiowego, tak? Biblię mamy jakby praktykować, ma się to stać naszą rzeczywistością. Więc Jezusa mamy znać jakby właśnie osobiście z doświadczenia, a nie z widzenia.
No tak. I oczywiście no, połącz, łącząc ze sobą, wiadomo, i te wartości intelektualne, i praktykę. Więc drodzy słuchacze, zachęcamy Was do tego, żeby zweryfikować swoje chrześcijaństwo, albo nawet może nie tyle chrześcijaństwo, ale swoje naśladownictwo, ile dobrze to wymieniam, Jezusa Chrystusa. I życzymy Wam tego, abyście, jeśli wymaga coś naprawy, abyście przyszli z tym do Boga, do Jezusa.
Panie Boże, Ojcze nasz niebiański, Stwórco i Zbawicielu, Panie, dziękujemy Ci, że dałeś nam Pana Jezusa, naszego Zbawiciela, który oddał za nas życie, który zgładził nasze grzechy i wyzwolił nas z sideł szatana, śmierci. Panie, dziękujemy Ci za, za tą możliwość też, że teraz, Panie, możemy się modlić i, i modlimy i powierzamy Tobie, Panie, naszych widzów. Prosimy, Boże, abyś obdarzał ich swoimi łaskami, błogosławieństwami, abyś ich prowadził. Prosimy, Boże, o Twoje prowadzenie dla nas, dla naszych słuchaczy, abyśmy kolejne odcinki mogli właśnie w jedności z Tobą, w mocy Ducha Świętego wspólnie właśnie analizować i przedstawiać, aby to wszystko było zrozumiałe. Prosimy o to i dziękujemy w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen.
Dziękuję bardzo za Waszą uwagę.
I widzimy się w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.